Dzień dobry, Monika Laskowska, TVreklama. Jest ze mną Bańka, Gośka Bańka.
Tak, obecna.
Obecna. Dziś wspaniale śpiewałaś, grałaś. Jesteśmy na wernisażu. Sztuka pop art, coś niesamowitego. Uświetniłaś tę imprezę. Wspaniały głos, gratuluję ci serdecznie. Powiedz mi... <laughs> Właśnie, śpiewałaś po francusku.
Tak, śpiewałam po francusku, bo tak wypadało właściwie, dlatego że jest tutaj fashion, a jak fashion, no to Paris, może być New York, London, ale Paris to Paris. I Kuba, który jakby z Artu Tito zapoczątkował wszystko, słyszał mnie kiedyś gdzieś i zapytał, czy nie zaśpiewałabym na tego rodzaju imprezie. A ja lubię łączyć różne sztuki z muzyką, dziedziny sztuki, prawda? I dlatego powiedziałam bardzo chętnie.
Mhm. Czy widziałaś może to, co się działo, jakie były eksponaty dzisiaj pokazane?
Tak, widziałam i powiem tak, to już nie jest mój świat, to kiedyś był mój świat, ale wiem, że może to bawić. Jeżeli się tym bawimy, to jest to zabawne, śmieszne. Natomiast myślę, że żyjemy w takich czasach, że no ja się skupiam już na czymś innym, ale lubię powracać właśnie do tej błahostki, do tego bawienia się życiem właśnie w ten sposób, poprzez tego rodzaju eksponaty, które gdzieś zdawałoby się są zupełnie nam niepotrzebne, ale są pewnego rodzaju aktem sztuki, a no sztuka wzbogaca człowieka i sztuka nam w ogóle umożliwia jakiekolwiek przeżycie tego życia, które czasami jest trochę szare, prawda?
No właśnie, szare, czasami trudne, czasami wesołe i w momentach artyści, ty jako artystka możesz dać nadzieję, kiedy jest trudny moment na świecie, w życiu drugiego człowieka, ty dajesz tę nadzieję, innym razem rozbawiasz, cieszysz. Powiedz mi, jak dziś się przygotowałaś do występu właśnie pod sztukę pop art i jak się przygotowujesz do występów?
Myślę, że, znaczy to tak, za każdym razem jest właściwie inaczej, bo to zależy od imprezy. Dzisiaj wiedziałam, że nic nie wiem. To nie był typowy koncert, to nie były warunki, w których to jest tylko mój koncert, tylko byłam uświetnieniem imprezy, czyli tak naprawdę główna impreza toczyła się poza mną. I zdawałam sobie sprawę, że będę musiała wyczuć publiczność. Ile mogę zaśpiewać, co ma sens, co zaśpiewać później, wcześniej, więc nie miałam żadnych planów. Miałam tylko porozkładane kartki na zasadzie, żeby nie zapomnieć, które piosenki bym chciała zaśpiewać. I tak dobierałam W miarę możliwości czując publiczność. I powiem, że wcale nie wcelowałam za każdym razem w dziesiątkę. Ogólnie było okej, ale myślę, że jeden mój wybór mógł być lepszy.
Powiedz mi właśnie, jak jest interakcja z publicznością? To jest tak, że często jesteś z dala od publiczności, też uświetniasz jakieś wydarzenia i nie zawsze ta publiczność reaguje na to, co śpiewasz, tak? Bo są zainteresowani oglądaniem właśnie sztuki. Jak to działa, powiedz? Czy ci pomaga to, że jesteś po prostu, śpiewasz dla kogoś, a ktoś nie zwraca uwagi, czy jednak wolisz, jak jest ta interakcja z tobą?
Wiadomo, że wolę, wiadomo, że wolę, dlatego że wtedy następuje przepływ energii pomiędzy ludźmi i to się naprawdę bardzo czuje. I wręcz powiedziałabym, że to pomaga mi śpiewać, bo mam wrażenie, że to ma sens. Jeżeli widzę, że publiczność nie jest no, przyjazna, może to nie jest dobre słowo, ale ma swoje sprawy, wtedy zaczynam po prostu śpiewać, żeby śpiewać.
Tak.
Wtedy to już nie jest może jakaś wymiana, natomiast na pewno nie wchodzę w takie stany irytacji czy niezadowolenia, bo to nie ma sensu.
Stwarzasz sobie klimat.
Tak, oczywiście, dlatego że ja uwielbiam grać na scenie i zdałam sobie sprawę, że to jest częścią mojego życia i denerwować się tylko dlatego, że ktoś mnie nie słucha w danym momencie, nie ma sensu.
Ale oni na pewno cię słuchają, tylko po prostu przyszli obejrzeć, załóżmy, dziś nie, bo wszyscy cię słuchali, wspaniale śpiewałaś, widziałam, ludzie byli zachwyceni.
Dziękuję.
Ale rzeczywiście ludzie po prostu przychodzą, bo oglądają, załóżmy coś, oglądają obraz, przyszli spotkać się z kimś, rozmawiają z kimś, ale na pewno cię słuchają, mimo że nie patrzą na ciebie.
To ja opowiem taką anegdotkę, która właśnie jakby potwierdza to, ale to było ku mojemu zaskoczeniu. Grałam na takiej gali pięknej i grałam Parole, Parole. I był jeden stolik, który bardzo rozmawiał. I w pewnym momencie przed refrenem, ja tam gram, gram, gram i narasta muzyka i wiadomo, że będzie ten refren Parole. I zrobiłam taką ciszę na zasadzie, żeby usłyszeć ten hałas. I zdawałoby się właśnie, że nie słuchali. Ci właśnie z tego stolika, który był najgłośniejszy, ten pan, który najgłośniej mówił, sam zaczął mój refren, zrobił parole. I ja wtedy sobie pomyślałam, no patrzcie, czyli jednak słuchają, czyli coś w tym jest, coś w tym jest.
Jednak słuchają, coś w tym jest.
Ale oczywiście, że jest to gdzieś tam frustrujące, bo nie można do końca wejść. Tylko tak jak mówię, to już jest wtedy mój problem. Ja muszę zrobić takie w sobie ćwiczenie, że nie słyszę tego hałasu, który jest obok mnie, tylko daję to, co mogę, żeby to docierało do ciała, bo tak naprawdę to nie chodzi o to, żeby ktoś słuchał i był w niebo wzięty, to tylko chodzi o to, żeby mój głos sprawiał, że człowiek się czuje, łapie taką częstotliwość, w którym W której jest mu dobrze. O to chodzi chyba.
Tak, pięknie mówisz, zasłuchałam się.
<laughs> Dziękuję.
Kochana, powiedz mi, kiedy cię zobaczymy w najbliższym czasie? Koncerty? No, jakie są, takie są, nieduże. Gdzie cię możemy zobaczyć?
Taki czas koronawirusowy, prawda? Powiedziałabym tak, właściwie to teraz się dużo wydarzyło, bo otwierałam na Zamku Królewskim wystawę ostatnio. Jutro jest French, znaczy French Cabaret, ja to nazywam, ale to jest Cabaret du Caire. Na plaży romantycznej jest taki film pokazywany, w którym gram, dlatego właśnie, że koronawirus, to nie możemy tego robić na żywo, tylko to będzie on drive-in i po prostu przyjeżdża się autem, samochodem i ogląda się ten na ogromnym ekranie, a częstotliwość jest radiowa, każdy ma w swoim aucie.
Samochodem? Cudownie. Gdzie, gdzie, gdzie?
Plaża romantyczna o godzinie 20 w Warszawie, tak.
Warszawa?
To jest jedna rzecz, a druga rzecz to chcę serdecznie zaprosić wszystkich do słuchania moich audycji, bo dostałam audycję autorską ostatnio w Radio dla Ciebie i tam mam taką audycję pod tytułem Rendez-vous z Gośką Bańką i zapraszam również czasami gości, czasami puszczam piosenki, które są dla mnie ważne, opowiadam o piosenkach, opowiadam o moich przeżyciach z Paryża, bo jednak tam spędziłam ponad 10 lat i Paryż znam no, lepiej niż Warszawę tak naprawdę.
Będę słuchać. Pięknie. To ja mam taki pomysł. Zaprośmy się, zapraszajmy się, <laughs> zaprośmy się.
Dobrze, dobrze.
My kończymy, bo prywatne trochę pogaduchy zrobimy.
Kobiety.
Tak, dużo życzę zdrówka, powodzenia. Zapraszamy. Gośka Bańka, rewelacyjna, piękna, wspaniała kobieta, przede wszystkim utalentowana. Jutro 20, plaża romantyczna w Warszawie, będzie naprawdę bardzo romantycznie. Zapraszamy.